Niejednokrotnie się przekonałem już na przykładzie właśnie rodzin, które znam, że kiedy modlili się do świętego Józefa, to nagle okazało się, że bardzo łatwo odnaleźli większe, lepsze takie właściwe mieszkania. Ale jeden warunek. Muszą modlić się razem z dziećmi, łącznie z tym najmłodszym. Znam też rodziny, które jeżdżą do Kalisza, do sanktuarium świętego Józefa właśnie w tym celu, żeby pokonać jakieś trudności. Najczęściej to są trudności materialne. Albo mają lęk przed przyjęciem kolejnego dziecka właśnie z tego powodu, bo sobie nie wyobrażają, jak sobie damy radę, jak, jak, jak zwiążemy koniec z, końcu, z końcem. Józef, Maryja, Jezus i najczęściej wisiały nad łożem małżeńskim. Te obrazy nieraz były potem przekazywane w prezencie kolejnym pokoleniom. Dzięki temu święty Józef był, dostarczał takich właśnie sił duchowych, zwłaszcza mężczyźnie. Myślę, że warto jest dzisiaj wracać do tej tradycji właśnie świętego Józefa, który wraca do sypialni małżeńskiej, który wraca do